Dziennikarka radiowa, telewizyjna, pisarka, mistrzyni mowy polskiej. Jednym słowem kobieta sukcesu. Dzisiaj nas nawiedziła Beata Tadla w naszym uniwersytecie. Dzień dobry, pani Beato.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Nawiedziła jak duch. <laughs>
I na początku muszę powiedzieć, że spotkania z idolami są piękne, ale też przerażające, dlatego to będzie najbardziej stresująca rozmowa w życiu dla mnie.
Proszę się rozluźnić. Tutaj proszę poddychać. Tak. Wciągamy powietrze nosem, wypuszczamy ustami, ale tak, a nie tak. O właśnie, tak. I napięcia spadają. Jestem spokojniejszy.
Jestem spokojniejszy. I pytanie na rozluźnienie, jak się pani podobało spotkanie ze studentami, bo było bardzo dużo ludzi, bardzo dużo pytań.
No, widzi pan. Jestem pod tak ogromnym wrażeniem, że przyszło tylu ludzi, że cała aula była wypełniona po brzegi. Dla osoby, która przyjeżdża na zaproszenie, zawsze jest to stres, czy ktoś przyjdzie, albo jak mam na przykład spotkania autorskie po napisaniu książek, albo w ogóle jakiekolwiek inne spotkania, to zawsze jest stres. A kiedy wchodzę i widzę, że sala jest wypełniona po brzegi, no to ja już na dzień dobry jestem szczęśliwa i już wiem, że będzie dobrze. Było super, ludzie byli aktywni, zadawali pytania, widać, że byli zainteresowani tematem. Naprawdę bardzo, bardzo za to spotkanie dziękuję. Mnóstwo dobrej energii.
Zaczynała pani w radiu, niewielkim, lokalnym i czy uważa pani, że to jest najlepsza droga dla dziennikarzy, zaczynanie właśnie pod taką drogą pod tytułem zaczynam robić, bo sam dyplom w dzisiejszych czasach no jednak niewiele daje.
No to prawda, to jest taki zawód, o którym dowiadujemy się, czy my się do niego nadajemy dopiero wtedy, kiedy zaczynamy ten zawód wykonywać, kiedy zaczynamy praktykować. I wydaje mi się, że trzeba zacząć od małych rzeczy, jak we wszystkim, żeby wiedzieć, jak smakuje ta droga. Nigdy niczego nie dostaniemy od razu. To, że mogę sobie przyjechać do Warszawy, zapukam do pierwszych drzwi i od razu będę prowadzić fakty albo wiadomości, to jest mrzonka. Tak się nie dzieje. Trzeba naprawdę przejść swoje, zapłacić frycowe, mieć w sobie bardzo dużo pokory, jeżeli każą robić rzeczy, o których my myślimy, że one są niżej niż nasze kompetencje. Nie, czasem trzeba to zrobić. Potem to będzie naprawdę docenione. Nie bać się niczego i przede wszystkim mocno wierzyć w to, że ten zawód jest naszą pasją, że my jesteśmy ciekawi świata i ciekawi ludzi, z którymi rozmawiamy. Bo jeżeli będziemy w tym zawodzie myśleć wyłącznie o sobie, o sukcesie własnym, to niczego nie osiągniemy. Zapewniam pana.
Kuba Wojewódzki powiedział kiedyś, że on i jego doświadczeni koledzy dziennikarze nie czują presji na plecach, nie czują tego oddechu młodego pokolenia. Czy też pani odczuwa takie coś, że nie ma takiej młodej krwi w mediach, która by atakowała tych starszych trochę już wyjadaczy?
Ale właśnie niech atakuje, bo jeżeli to jest zdrowa konkurencja, no to tylko powoduje, że to starsze pokolenie, ta starsza gwardia będzie się jeszcze bardziej starać, że ta praca nie będzie dla nas rutyną, że my cały czas będziemy uważać, że nam na niej zależy. Więc niech nam depcze po piętach, no spróbujemy, kto jest lepszy, nie?
A nie denerwuje pani fakt, że teraz w mediach jesteśmy w stanie, można powiedzieć, wojny medialnej, że mamy dwa obozy? I czy nie denerwuje panią fakt, że teraz jak ktoś wchodzi do mediów, szczególnie tych tradycyjnych telewizji, gazety, to musi od razu obrać którąś stronę, że już nie ma takiego dziennikarstwa środka troszkę?
Bardzo mnie to denerwuje, bo wydaje mi się, że no, skończył się czas wraz z nastaniem obecnej władzy, która mocno zawładnęła mediami publicznymi, więc media komercyjne w jakiś sposób musiały być reaktywne, tak? Musiały odpowiedzieć na to, co się dzieje w mediach publicznych i jeżeli media publiczne mówią takim językiem, no to trzeba też ostrym językiem odpowiadać, że chyba już nie ma takiego, nie ma czasu na to, żeby się zastanowić, jak odpowiedzieć, jaka powinna być ta reakcja. Nie, trzeba po prostu chyba w ten sam sposób. I rzeczywiście stało się tak, że trzeba mieć na głowie naklejkę, z jakiego jest się obozu. I to jest straszliwie smutne i to jest właśnie to, przeciwko czemu ja się buntuję i dlaczego zrezygnowałam w ogóle z dziennikarstwa związanego z polityką, związanego z publicystyką. Ja już nie chcę tego robić, bo z tego niewiele wynika. Robię dzisiaj rzeczy, które fascynują mnie, cieszą, radują każdego dnia i które są dla mnie ogromną przyjemnością. I nie ma chyba wracać do tego, co było. Nie ma co wracać do tego, co było. Zobaczymy, co życie przyniesie i może to się jeszcze wszystko odwróci.
A jak z tej perspektywy już kilkunastu lat w telewizji pani ocenia, jak to się wszystko zmienia? Czy to idzie w dobrą stronę, czy wręcz inaczej?
Media po prostu się zmieniają. Telewizja tradycyjna nie jest już tą samą telewizją, co jeszcze kilka lat temu, czy kilkanaście lat temu. Widownia telewizyjna nie jest już tak obszerna jak kiedyś, no bo mamy internet, mamy przeróżne kanały dotarcia do odbiorców i wcale nie trzeba pracować w wielkiej telewizji czy mniejszym kanale telewizyjnym, żeby mieć swoje grono odbiorców. Jeżeli jeden czy drugi youtuber potrafi zgromadzić widownię większą niż kanał informacyjny w ogólnopolskiej telewizji niekiedy, bo to są milionowe zasięgi, no to umówmy się, to telewizja nie ma już takiego wielkiego znaczenia. Ona ma oczywiście jeszcze dla ludzi, którzy potrzebują przewodników, czy tak przeprowadzić przez meandry informacji, ale już nie są źródłem tej informacji dla większości z nas, bo jak siadamy przed programem, który podsumowuje dzień, no to już jesteśmy przygotowani, bo już przeczytaliśmy w internecie, obejrzeliśmy w kanale informacyjnym, usłyszeliśmy od sąsiada w sklepie czy w autobusie. Więc to nie jest tak jak kiedyś, kiedy była tylko jedna telewizja i tylko jedno radio. Jesteśmy już zupełnie innymi odbiorcami mediów, jesteśmy bardziej krytycznie nastawieni i mam nadzieję, że będziemy w sobie rozwijać krytyczne myślenie o treściach, które są nam dostarczane, bo najważniejsze jest to, żeby czerpać wiedzę z przeróżnych źródeł, a nie być wyznawcą tylko jednego medium.
Pani właśnie zahaczyła o coś, co chciałem zapytać, czyli czy właśnie nie ten podział na tych tradycyjnych mediach nie zaskutkuje tym, że młodzi ludzie po prostu coraz częściej i tak się odwracają, nie oglądają telewizji, nie czytają gazet, tylko wolą czerpać wiedzę z internetu. I czy to nie jest taki początek śmierci tych tradycyjnych mediów, że one same wydają na siebie wyrok w ten sposób?
<laughs> Może same nie wydają, świat po prostu się zmienia i zmienia się też nasze podejście do tego, jak odbieramy treści i jak korzystamy z tych treści, w jaki sposób. Żyjemy w czasach, w których jesteśmy chyba dzięki internetowi bardzo przywiązani do naszej wolności. Więc jeżeli pojawia się program informacyjny, w którym ktoś, jakiś redaktor zdecydował, jaka powinna być kolejność podawanych wydarzeń, w jakim wymiarze te wiadomości powinny być przekazywane, no to my już myślimy sobie, kurczę, przecież ja sobie mogę zajrzeć do internetu, ja mogę to wziąć z tego źródła, tego i tego, w takiej objętości, jaka mnie interesuje i w takiej kolejności, jaką ja chcę, bo mogę nie chcieć, żeby na jedynce było coś, co ja uważam, że nie jest istotne. Więc my sobie już sami dzisiaj konstruujemy swoje serwisy informacyjne. Wcale nie musimy czekać do 19 czy 19:30, żeby dowiedzieć się, co się wydarzyło na świecie. Więc myślę, że same programy informacyjne dzisiaj raczej są takimi źródłami, może nie tyle samej wiedzy, ale narracji, tak? Czyli sposobu patrzenia na świat. Jak będziemy oglądać jedno, drugie i trzecie, to będziemy wiedzieć, jakie są przeróżne poglądy, a już nie tylko telewizja będzie dostarczycielem informacji jako takiej, bo coraz rzadziej jest informacja w serwisie informacyjnym, tam jest jednak bardzo dużo opinii.
Bardzo dogłębna analiza, dziękuję za nią. A teraz chciałbym zapytać o to, czy według pani dziennikarstwo bardzo uczy pokory.
Myślę, że każdy zawód może uczyć pokory, a dziennikarstwo...
Jest po prostu takim zawodem, który łączy się z tym, że się bardzo często pokazujemy albo mamy jakiś wpływ, no bo przecież nie każdy dziennikarz musi być od razu dziennikarzem radiowym czy telewizyjnym. Może być po prostu dziennikarzem piszącym albo radiowym i nigdy się nie pokazać publicznie, chronić swój wizerunek. Czy uczy pokory? Myślę, że droga, którą trzeba przejść i czasem robić komuś kawę i nosić za kimś kable i być researcherem, i być bohaterem drugiego planu, i być szarą eminencją, żeby dojść do momentu, w którym to my jesteśmy ważni, tak, to my jesteśmy tą postacią pierwszoplanową, to jest naprawdę orka na ugorze. To jest taka robota, o której widzowie nie mają pojęcia, jak jest ciężka, jak bywa stresująca, ile kosztuje łez, ile nieprzespanych nocy, ile zaangażowania, ale też ile pasji, ile radości, ile tego, co jest nie tylko widoczne w okienku czy słyszane w eterze, ale też ile poza tym wszystkim widocznym dla oka dzieje się z nami. Ja o tym napisałam w książce, Czego oczy nie widzą, właśnie po to, żeby przenieść widzów na drugą stronę wydarzeń, które być może zapadły im głęboko w świadomość, ale nie wiedzieli, co dzieje się z nami, kiedy musieliśmy o nich opowiadać. A te bywają różne i to nie jest taka praca, którą można przynieść do domu i odrobić sobie w wolnej chwili. Ta praca dzieje się tu i teraz, bo tu i teraz toczy się życie.
Właśnie w pani książce Czego oczy nie widzą, pani mocno podkreśla to, że zawód dziennikarza to nie jest tak naprawdę tylko zawód, tylko to już się staje całym życiem, że nie ma czegoś takiego, że wychodzimy z kolegium, wychodzimy z dyżuru i się kończy nasza praca. Nie, to jest po prostu życie.
Tak, i bywają takie sytuacje, że nie wiem, siedzimy w domu, a coś takiego niesamowitego się dzieje i my natychmiast chcemy być w centrum tych wydarzeń, że jak to, mnie tam nie ma, ale bywają też takie, które już też po wielu, wielu momentach, w których musiałam informować o trudnych sytuacjach, że już nie chcemy tego przeżyć, że to już jest tak męczące, że wywołuje płacz, nie wiem, bywają takie też historie, że kończyłam dyżur, wsiadałam do samochodu, płakałam przez całą drogę po tym, jak musiałam poinformować o czyjejś śmierci albo o krzywdzie dziecka. To nie jest tak, że my mamy jakiś pancerz czy taką kamizelkę, od której te informacje się odbijają. I każdy z nas też ma swoją wrażliwość. No, jak każdy człowiek, każdy ma swoją emocjonalność, każdy jest po prostu inny. I w dziennikarstwie też każdy jest inny i po jednym coś tam spłynie, a do drugiego to tak wejdzie głęboko i wejdzie mu pod skórę, że potem nosi się tę wiadomość czy twarz osoby, z którą się rozmawiało, po prostu przez bardzo długi czas. I no, rzeczywiście dla mnie nie jest to zawód, który jest jak przybijanie pieczątek, nie.
Teraz na koniec, żeby spuentować jakoś całe spotkanie, jakie są pani rady dla przyszłych dziennikarzy? Bo tutaj na pewno było wiele osób na sali, które o takiej karierze marzą.
<laughs> Żeby się niczego nigdy nie bali, żeby się nie bali pytać, bo od tego są, od tego, żeby zawsze zdrapać farbę z obrazu i zobaczyć, czy pod tą farbą też jest jakieś dno, coś tam jeszcze innego się dzieje, żeby myśleć o drugim człowieku, że to dla niego jest ta praca, nie dla nas samych. My, idąc do mediów, nie możemy być nastawieni na swój własny sukces, bo to wtedy naprawdę mija się z celem. My musimy myśleć o tym, że jak ja jestem czymś zainteresowana i mogę tym samym zainteresować moich odbiorców, to nie ma nic fantastyczniejszego. A jeżeli jeszcze oni odpowiedzą, zrobiłaś to świetnie i dziękuję ci za to, no to po prostu 5 centymetrów nad ziemią się unoszę, a przydałoby mi się.
Dobrze, dziękuję bardzo za miłą rozmowę.
Dziękuję.
To był naprawdę dla mnie wielki zaszczyt móc z panią porozmawiać.
Bardzo dziękuję. Ogromna przyjemność.
A naszych widzów zapraszam na kolejne spotkania z serii Meetup. Do widzenia.